Zachęcamy do subskrybowania kanału Twojej Telewizji Morskiej.
Biegiem od Białogóry do Dębek rozpoczęło się świętowanie Dni Gminy Krokowa, które potrwają przez cały weekend. Dziś przed godziną 10 plaża w Dębkach coraz bardziej zapełniała się turystami. Większość z nich spokojnie maszerowała, aby zająć dobre miejsce do rozbicia swojego parawanu. Byli jednak tacy, co na plaży pojawili się w innym celu i w większym pośpiechu.
Szliśmy na plażę z dziewczyną i wisiało ogłoszenie, że jest bieg. Także no, postanowiliśmy się zgłosić, no i przybiegliśmy.
A to dlatego, że jak co roku właśnie w ten sposób postanowiono rozpocząć obchody Dni Gminy Krokowa.
Trzydniowe obchody tak naprawdę, dzisiaj piątek, na sportowo, rekreacyjnie, jesteśmy na plaży w Dębkach. Właśnie kończy się bieg Białogóra Dębki. Tylko oczywiście bieg rekreacyjny, tutaj nie ma pomiaru czasu, czyli bieg dla amatorów. Zawsze mamy kilkudziesięciu uczestników. Bieg prowadzi z Białogóry terenem leśnym do rzeki Piaśnicy, później skręcamy na plażę i ten odcinek ostatni, trudny na piasku na plaży, ale dzisiaj pogoda idealna.
I do plażowania, i do aktywności fizycznej. Z tej formy aktywnego wypoczynku skorzystało dzisiaj kilkadziesiąt osób z całego kraju, a nawet spoza jego granic.
Ja mieszkam w Hiszpanii tak trenuję i biegam tak dużo w tygodniu. Trasa jest przepiękna i nie wiem, jak chciałam zrobić taki trening, ale w końcu mówiłam, no, czuję się dobrze, to trochę mogę szybciej biegać.
Przyjemnie, przyjemnie, po lesie równie przyjemnie, chociaż duszno. Mogę powiedzieć, że duszno, a po plaży no to już jest inne bieganie.
Jedyne i wyjątkowe, którego nie można zaznać w innych częściach naszego kraju. Tymczasem sportowa odsłona to dopiero początek obchodów Dni Gminy Krokowa.
Jutro główny taki dzień, inscenizacja bitwy pod Świecinem w miejscowości Świecino. Zapraszam wszystkich chętnych już od godziny mniej więcej 13, a sama inscenizacja, sama bitwa o godzinie 15. Bardzo dużo atrakcji, będzie można zapoznać się z obozem średniowiecznym. Po bitwie druga część tego dnia, czyli koncertowa w samej Krokowej na Podzamczu. Tutaj zaczynamy o godzinie 17 występami orkiestr strażackich naszych. No i gwiazda wieczoru, 21, Sarsa.
W niedzielę za to w Żarnowcu odbędzie się tradycyjny już jarmark cysterski, przygotowany wspólnie z tamtejszą parafią, podczas którego nie zabraknie także wielu atrakcji, w tym tej najbardziej wyczekiwanej, czyli loterii cysterskiej.